Roksana Węgiel musiała swego czasu zmierzyć się z ogromnym wyzwaniem. Nieprawdopodobne doniesienia obiegają media społecznościowe, wywołując wśród wiernych fanów wokalistki dość skrajne emocje. Roksana Węgiel zdecydowanie ma powody do dumy. Świetnie radzi sobie na ścieżce muzycznej, co w błyskawicznym tempie przynosi kolejne owoce. Sława 14-latki była dla wszystkich dość niepodziewana, a na początku popularności największe poruszenie budził jej wiek, który do dziś co i rusz rodzi wiele kontrowersji. Niemniej Roksana wielokrotnie udowodniła, że doskonale zna się na śpiewaniu, choć nie zawsze było tak kolorowo. Roksana Węgiel ma za sobą trudny czas. Mało kto wiedział, co się z nią działo. Zwycięstwo w The Voice Kids, miejsce na podium dziecięcej Eurowizji, regularne koncerty, liczne wywiady i udziały w programach telewizyjnych. Nie da się ukryć, że kariera Roksany ruszyła z kopyta i póki co nic nie wskazuje, by miało się to zmienić. Tysiące fanów szaleje za wokalem 14-latki, który jak na tak młody wiek brzmi naprawdę dojrzale. Po wielu miesiącach wspinaczki na szczyt sławy, Węgiel zdecydowała się na dość osobiste i niezwykle przygnębiające wyznanie. Dalsza część tekstu pod galerią. Wokalna przygoda 14-latki zaczęła się niespodziewanie, na obozie judo, gdzie w czasie zabawy w karaoke zaśpiewała My Cyganie. Poczuła wówczas, że chciałaby podążać muzyczną drogą, dlatego po powrocie do domu opowiedziała o wszystkim mamie, a już kilka dni później z uśmiechem wędrowała na zajęcia wokalne w Domu Kultury. Okazuje się, że początki wcale nie były łatwe i choć dziś Roksana powala swoim głosem na kolana, w tamtym czasie nie brzmiała tak, jakby tego chciała. W jednym z wywiadów dla Plejady zdradziła, że start był dla niej bardzo trudny, jednak postanowiła zacisnąć pięści i wytrwale dążyć do spełnienia swojego marzenia. Dzisiaj grzeje, 1. Samochód na sprzedaż. Nietypowe ogłoszenie trafiło do sieci i rozbawiło internautów. 2.
Druzgocąca wiadomość. Nie żyje Grażyna Przybylska, rodzina wystosowała apel, pracowałam dalej nad swoim głosem, żeby następnym razem zaśpiewać lepiej. Nie podcinało mi to skrzydeł. Raczej motywowało mnie do dalszych ćwiczeń. Myślę, że tę moc psychiczną zawdzięczam treningom judo. Jak ktoś gra w piłkę nożną, to zawsze może zrzucić winę za błędy na kogoś innego. W sportach walki jesteś sam na sam z przeciwnikiem i tylko od ciebie zależy, co się wydarzy. To właśnie judo nauczyło mnie, jak radzić sobie z porażkami, wyznała. Najlepsze newsy dnia, nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.